Sprzęt do testów otrzymałem od Plaion Polska. Spectrum. Możecie wierzyć lub nie, ale w latach 80. był to jeden z najpopularniejszych komputerów w Polsce. Po pierwsze z racji ceny, ta nie była niska, no ale cóż, niższa niż za inne mikrokomputery. A po drugie dostępność. Szczególnie z drugiej ręki można było nabyć Spectruma i szybko zacząć na nim działać. Historia komputera nierozwiązalnie wiąże się z Clive'em Sinclairem, który w 1962 roku założył firmę Sinclair Radionics i zajmował się produkcją głównie kalkulatorów. W 1982 roku wyprodukował słynne ZX Spectrum, które miało stanowić poważną konkurencję dla ówczesnych mikrokomputerów. Najbardziej znanym modelem był ZX Spectrum 48, w Polsce nazywany gumiakiem z racji użycia w nim gumowych klawiszy. Potwór tenże oferował 48 KB pamięci RAM, z czego na grafikę przeznaczono całe 6 KB. Przez kolejne lata Sinclair wypuści kilka modeli Spectruma. Ja miałem najwięcej do czynienia z ZX Spectrum 128 plus 2, który posiadał już wbudowany magnetofon. Najciekawsza jest historia bankructwa Sinclaira. Otóż zainwestował on w samochód elektryczny Sinclair C5 w 1985 roku. Chciał być Elonem Muskiem swoich czasów, no ale nie pykło. Co ciekawe, nawet dzisiaj pojazd wygląda godnie i zupełnie jakby był z naszych czasów. No ale nie jest to tematem tego filmu. Dzięki uprzejmości firmy Plaion trafił do mnie ciekawy komputer, który z Clive'em Sinclairem ma wiele wspólnego. Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to recenzja The Spectrum od Retro Games Ltd. Zapraszam. Do testów trafił do mnie komputer Spectrum wyprodukowany przez Retro Games Ltd. Jest to kolejna maszyna, która wygląda jak Spectrum, ma gry ze Spectruma i nawet natywny system, ale jest komputerem przystosowanym do dzisiejszych standardów. W pudełku obok samego sprzętu znajdziemy kabel HDMI oraz kabel zasilający USB. Warto zauważyć, że zestaw nie posiada kontrolera i trzeba go kupić osobno, ale podpinałem kilka padów na USB, które posiadam i w sumie każdy działał. Dodatkowo wersja recenzencka została zapakowana w fajne pudło, a w środku znajdziemy dodatkowo koszulkę, manual, który ma opis wszystkich gier wgranych na system oraz magazyn Crash, stworzony właśnie na potrzeby premiery komputera. Jeśli przyjrzymy się samemu Spektrumowi, jego kopia jest niemal idealna, oczywiście na pierwszy rzut oka. Na górze komputerka mamy napis retro i The Spectrum, no i tutaj niestety nie zastosowano logo Sinclaira, jak było w oryginale. Oczywiście poniżej mamy pełną klawiaturę z dobrze znanymi gumowymi przyciskami. Tutaj wykonano to świetnie i samo użytkowanie przypomina, albo nawet jest idealnie takie samo jak klasycznego gumiaka. Najwięcej zmian doczekał się tył sprzętu. Znalazł się tam przycisk Home, którym powracamy do podstawowego menu, aż 4 złącza USB, wyjście HDMI na telewizor, podłączenie zasilania oraz włącznik. Jeśli rozkręcimy sprzęt, znajdziemy w środku dwie płytki, no i obciążniki, aby komputer jednak trochę Ważył. Tego typu zabiegi stosuje się od dawna. Sam nie jestem fanem naciągania konsumentów, ale rozumiem, że dzięki temu Spectrum w ręku nie jest odczuwalny jak kawałek chińskiego plastiku. Znajdziemy też tutaj malutki easter egg z podziękowaniami dla nieżyjącego już Clive'a Sinclaira. Po uruchomieniu Spectrum oczywiście możemy ustawić język, jest też polski, oraz czy chcemy wyświetlać obraz w 50 czy 60 Hz i po chwili mamy dostęp do wgranych na komputer 48 gier, ale nie tylko. Zacznijmy od opcji, nie ma ich dużo. Każdą grę możemy wyświetlać natywnie, jak i z emulacją telewizora CRT. Dodatkowo możemy uruchomić rozszerzone kolory, ale to mi raczej średnio leżało. Nie wpływa to na to, że gry będą ładniejsze, ale z drugiej strony nie daje tego natywnego efektu, więc dla mnie w sumie funkcja zbędna. W opcjach wybierzemy, którego Spectruma chcemy emulować, ustawić szybkość wczytywania z taśmy oraz z jakiego kontrolera chcemy korzystać. W opcji rozruchu możemy przełączyć komputer w tryb oryginalnego Spectruma i jak mamy ochotę, można coś na nim zaprogramować. Fajnie, ale będzie to pewnie dość niszowa rzecz. Przejdźmy do gier. Każdy tytuł posiada opis po polsku, możliwość podejrzenia sterowania, jak i wgrania wcześniejszego zapisu, czyli save state'a. Jeśli chodzi o dobór gier, no cóż, są klasyki jak Saboteur, Horace Goes Skiing, Manic Miner, Jack the Nipper, Army Moves, Way of the Exploding Fist czy Auf Wiedersehen Monty oraz sporo mniej znanych tytułów, ale pewnie w niektórych kręgach kultowych. Gra odpala się niemal natychmiastowo i zazwyczaj musimy w menu wybrać, jak chcemy sterować, bo każda gra została też przygotowana pod sterowanie klawiaturą, no którego niestety nie polecam. Jeśli gra nam się znudzi, jednym przyciskiem powracamy do menu wyboru tytułów i możemy wybrać kolejny z listy. Jeśli mamy swoją kolekcję gier, możemy wrzucić ją na pendrive i stamtąd odpalać. Nie jest to trudne, a i same gry znajdziemy na internecie błyskawicznie. Oczywiście system też możemy aktualizować, jeśli zajdzie taka potrzeba, ale również robimy to wyłącznie poprzez pendrive, bo komputer nie ma wejścia na karty SD ani Wi-Fi, a szkoda. Granie na Spectrum jest... No jest w tym coś z nostalgii, choć miałem styczność i to niemałą z tym komputerem, zawsze wiedziałem, że na tle Atari czy C64 Spectrum mocno odstawał i to po grach widać. Nie znaczy to, że bawiłem się źle, bo muszę przyznać, że sporo tytułów przypomniało mi lata szczenięce, kiedy to u mojego zioma Bola graliśmy właśnie na Spectrumie. Nadal fajny jest Saboteur, choć ogólnie gry zestarzały się koszmarnie, ale dla fanów retro pamiętających te czasy, gdy po 30-40 latach odpalają te same gry, może to być ciekawym doświadczeniem. Nie wiem tylko, czy pozytywnym. Dobór gier w komputerku jest, no cóż, dziwny. Brakuje najlepszych lub uważanych za najlepsze gry na ten sprzęt, jak Jet Set Willy czy Knight Lore.
Możliwe, że to kwestia licencji. Oczywiście wciąż możemy odpalić je z USB, no ale chciałoby się jednak mieć te klasyki pod ręką, zwłaszcza że Manic Miner w zestawie już się znalazł. Czy wznowienie Spectruma to był dobry pomysł? Tego nie wiem, ale na pewno wykonano go z dużą dbałością o detale i to się liczy. Przede wszystkim komputer jest funkcjonalny, bo klawiatura, jak i wszystkie przyciski działają. Pamiętam, jak byłem zawiedziony Amigą 500 Mini, gdy okazało się, że klawisze to atrapa, mogły się chociaż wciskać. Tutaj możemy ze Spectrum korzystać jak z normalnego komputera, bo jest dostępny na nim Sinclair Basic, więc domorośli programiści mogą odpalić swoje dawne projekty, a może i samodzielnie napisać coś nowego. Jeśli jednak myślisz o podpięciu interfejsu do Spectruma albo magnetofonu, no to niestety tutaj muszę cię zmartwić. Nie przewidziano takiej opcji, bo w sumie jest to jedynie emulator na płytce zamknięty w fajnej obudowie. Więc do kogo skierowany jest ten produkt? Do starych koni, którzy pamiętają, którzy chcą powrócić do magicznych chwil naciskania gumowych przycisków, do charakterystycznego szarego ekranu Basica czy do kultowych, choć dziś mocno zapomnianych gier. Tak, ci konsumenci będą idealnym odbiorcą Spectrum. To fajny sprzęt, który na pierwszy rzut oka wygląda jak idealna replika. Dopiero po bliższym przyjrzeniu widać, że to wznowiona wersja. Na pewno taki Spectrum rozwiązuje masę problemów z podłączeniem do TV, z upierdliwością wgrywania gier z kaset, czy wreszcie z poszukiwaniem odpowiedniego kontrolera. Tutaj mamy wszystko od razu. No dobra, prawie, bo kontrolera w zestawie nie ma i trzeba go kupić osobno. Niemniej, jak wspominałem, chyba każdy kontroler na USB powinien śmigać. Myślę, że dobrym pomysłem było danie możliwości od razu wgrywania swoich gier z USB, bez cudowania, bez sensownego blokowania tych możliwości, jak to dawniej było w PlayStation 1 Mini. Jeśli jesteś retrofanem lub po prostu starym dziadem, jak ja, co pamięta te sprzęty, na pewno Spectrum sprawi, że ciepło rozleje się po serduchu. A to, czy będziesz do niego częściej wracał, czy nie, zależy już wyłącznie od ciebie. Dla mnie powrót był fajny, ale nie na tyle, abym korzystał ze Spectrum regularnie. Choć na półce będzie na pewno prezentował się świetnie. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.